Hejka widzowie, e, dzisiaj e, robię nową serię e, z gry Rival Stars Horse Racing. E, zapraszam wszystkich do oglądanka. Dobra, zaczynam od wyścigów, bo musimy troszkę nadrobić, albo... Hmm, zastanawiam się. Patrzcie, tu są moje koniki Bubble Tea i Diamond Torch. E, tutaj mam Diamond Torch i Bubble Tea. E, także no. Wszystkie są dziewczynki, obydwie są dziewczynki. Możemy y, teraz y, zrobimy bobaska, źrebaczka. Mm, mm. No dobra, robimy małego źrebaczka. A nie, a no tak, przecież ja nie mam tych, nie mam jednego tego. Ach, dobra, teraz idziemy na wyścig. O kurczę. Dobra, lecimy, odblokuję sobie. Ale lecimy, dobra. E, idziemy na ten, co ma największe szanse, czyli Oaks. I oczywiście bierzemy Bubble Tea czy Diamond Torch? Mm, Bubble Tea, no halo, Bubble Tea, no dobra. <laughs> Lecimy. Możecie sobie przewinąć, oczywiście nie musicie oglądać, ale ja muszę wystartować, żeby zdobyć sobie to. No. <laughs> E, także jedziemy i... i... <laughs> Kurczę. Oby miała pierwsze miejsce, bo no, o, siódemka. Dobra, lecimy. O, dobra. I...
Stalls back racing.
Dobra.
Number seven is off to a fabulous start. Punters would be happy with themselves early. Trumpets Artist is also in the firing line. Then as the race moves on, it's number seven, Cryptic Cannon in second position.
O, właśnie teraz porozmawiam
Then Trumpets Artist. Lonesome Superstar, fourth spot.
bo ja wiem,
Number seven still outrunning the rest. Alien Cassock pushing past horses, just ahead of Lonesome Superstar. Cryptic Cannon next. Number seven piloting the field. Alien Hassock in second. One length behind, it's Lonesome Superstar, just ahead of Peak Princess. Number seven still outrunning the rest. Alien Hassock in second place, and then it's Peak Princess.
Dobra.
At the top of the straight, it's number seven, Alien Hassock in second spot. Number seven has scored in easy fashion. Alien Hassock second, Peak Princess in third.
No i teraz będziemy, co my teraz będziemy robić? Nie, w sumie. O, mam drugi poziom. Lecimy chyba, teraz będziemy chyba rozmnażać, ale jeszcze się zobaczę. No szybciej się ładuj. O, o, dobra. Mm. O, tutaj.
No tak. Hmm. Zadanko. Dobra, zobaczcie, czy mam jeszcze jakieś zadanka. O, mam takie łatwe bardzo, nie to, o to, no. To jest bardzo łatwe, że szybko się robi. I uwaga, no szybciej. I uwaga, o, zadanko zrobione. Także no, lecimy dalej. Hm. Także no. Hmm. Okej, okej, okej. Dobra, mam dziesięć monetek. To jest jakieś nowe, a to później porobię zadanka. To jest taki film, taki rozgrzewkowy, będę rob-, to będzie taka seria, będę robiła różne odcinki z tego. A to jest tylko taki ym, rozgrzewkowy odcineczek. Także no, teraz będziemy rozmnażać rozmnażanką. Hmm. Z knife'em, tomato czy... A nie, dobra, zmienimy sobie. Y, no, to jest nawet taki frontowy, okej, o. O, kurczę, nie ma odmiany żadnej. Kurczę, szkoda. Dobra, jeszcze raz. Uuu, Magical Nostril i Button Ballerina. <laughs> Okej, to jest taki kasztanuś. Spoko, spoko, może być. O, nie, nie mam tego. Kurczę, może w markecie będzie? Nie, nie ma, nie, nie wytrzymam. Serio? Naprawdę, ach, znowu wyścig. Oj. Znowu wyścig, naprawdę. No dobra, no cóż, no. Tak bywa. <laughs> Lecimy z tym. No, różne nie, nie tu, Elena, co ty klikasz? <laughs> Nie wytrzymam. Ech. Nie tu, nie wiem, co ja robię. E, to, no, dobra. <laughs> E, lecimy z tym. Bubble tea, bubble tea, bierzemy bubble tea. Lecimy z tym. Także no, lecimy z tym. Hm. Dum, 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 dum. No szybciej. O, cztery teraz. Okej. To jest film rozgrzewkowy, mówiłam chyba.
Off and running. A great start for the favourite, number four, Aloe Adventure, right behind.
Lecimy z tym. A na luzie wygramy. Dobra. Oj, niechcący.
Number four, still in first position. Rush Rockfish moving forward now, feeling the pressure from Aloe Adventure, from Love Colonel, engaging with Old Atlas. Continuing around the track, it's number four, Old Atlas wants the front, just in front of Love Colonel. A length behind, it's Wax Chutney. Number four at the front. Old Atlas overtaking. One length away, it's Love Colonel. Number four dictating the pace. Old Atlas in second position. One length behind, it's Love Colonel, closely followed by Wax Chutney.
They run for the money. Old Atlas wants the front. Number four still in the first position. Number four, first at the line, just beating Old Atlas. Wax Chutney gets the third place.
Pierwszy. O, wybierze. A, nie masz to. Mhm. Nie, dobra, weźmy to. <laughs> No dobra, dobra, lecimy dalej. Okej, ziątko. Yy, dobra, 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 dobra. Wiem, co robię, wiem, co robię, tak, wiem, co robię. Hmm. Lecimy. O, nie, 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 dzięki. Lecimy, o. Jej, trzeci poziom. <laughs> Okej, okej, okej. O, zadanko zrobione. Jupi. <laughs> Zrobione zadanko, nie chcę się czytać. Mamy to. I o, to jakieś nowe, a dobra. Po odcinku zrobię to zadanko najwyżej. Lecimy. O, dobra, wezmę na Franco. Weźmiemy sobie, nie, może mag... Mhm. Kurczę, weźmiemy sobie nowego. Bir... <gasps> Jakie cudo! Jaki piękniś! On ma rybie oczko, mateczko. Jaki rodziców ma? No, nawet fajnych ma rodziców. Jakby się taki urodził, wow. Ale kasztanek jakby się urodził, też by był piękny. Także no. Frontowy jest, widziałam, frontowy. Frontowy. <laughs> Oj, ten, nie, on jest, nie, on jest bug. Nie, frontowy to nie. On jest bug, to nie. Chociaż rodziców ma nawet ładnych, tylko że bug to nie. Ja tylko frontowych tych biorę. Lecimy. No, oczywiście Demon Torch. Nie, dobra, Bubble Team. Lecimy z tym dalej. <laughs> Dobra. No nie, reklamy, dobra. Przytnę. Ech, tylko jak to zrobić? A, dobra. Przytnę wam, przytnę wam. Przytnę wam. Widzowie, nie zdążyłam nagrać, ale patrzcie, patrzcie to. Ja, ja. Chunk Coffee. Dobra, weźmiemy to Chunk. Jaka piękna kaczka. Nie, jak on wygląda. Nie. Ja. Blue Double, czy jak to tam? Ja nie wytrzymam, piękna. Bo wolę karuski, ale ona też jest piękna. Ja nie wytrzymam. Demon Torch możemy w sumie sprzedać, bo gdzie to się sprzedawało? A, a tu. <laughs> O, sprzedajemy. Ale jaki E, widzowie, no to to chyba na tyle w tym odcinku. Także no co, bye już!